Witam Cię serdecznie na kolejnej praktyce jogi, tym razem nie na macie, ale za biurkiem. Pomyślałam, że zabiorę Cię dzisiaj do mojego biura i pokażę, w jaki sposób przez kilka minut ja rozciągam się, jeżeli mam dużo pracy właśnie przy komputerze. Więc usiądź przy swoim biurku na krześle. Oprzyj swoje dłonie teraz o biurko, stopy są swobodnie oparte o podłogę, wyprostuj plecy, zamknij oczy i weź tutaj kilka głębokich oddechów. W tej jodze chodzi głównie o to, żeby zrelaksować na chwilę oczy, jak i również ramiona, trochę się porozciągać. Możesz teraz trochę odsunąć się od biurka, umieścić dłonie na swoich nogach. Stopy są oparte o podłogę. Weź głęboki teraz oddech, licząc do czterech. Zatrzymaj oddech, licząc do czterech i wypuść wszystko na wydechu. I powtórz to ćwiczenie trzy razy. Kiedy wykonasz to ćwiczenie, odwróć swoją głowę do jednego ramienia i zatocz duże okręgi głową, tak żeby cała szyja, zarówno przód, tył i boki szyi, chwilę się porozciągały, rozluźniły mięśnie. Krąg szyjny jest właśnie takim miejscem, gdzie do, bardzo szybko spina się przy długiej pracy przy komputerze. Następnie zatocz, zatocz kręgi w drugą stronę. Postaraj się zrobić naprawdę duże, swobodne ruchy głową i wróć do centrum. Jeszcze jeden wdech i wydech. Możesz otworzyć oczy i na kolejnym wdechu zabierz ręce do góry, a na wydechu zrób skłon w kierunku swoich kolan. Oprzyj swobodnie o podłogę dłonie. Wdech, ręce w górę, wyciągnij się i wydłuch skłon, na wydechu skłon do swoich nóg. Jeszcze jeden wdech w górę I na wydechu skłon do kolan. Tym razem chwyć swoje łokcie i przez chwilę porusz głową w jedną i w drugą stronę, tak żeby jeszcze bardziej rozluźnić mięśnie na szyi. Swobodnie Twoje żebra odpoczywają na nogach, plecy są zrelaksowane, głowa luźno, wydłuż teraz swój oddech. Kompletny relaks. Na kolejnym wdechu zacznij podnosić się znowu do pozycji stojącej. Weź ręce w górę i wstań na chwilę z krzesła. Wydech, usiądź i opuść ręce znowu do podłogi. Wdech, ręce w górę, wstań z krzesła, wyciągnij się. I na wydechu usiądź, opuść dłonie do dołu. Klatka piersiowa odpoczywa na nogach. Jeszcze raz, głęboki wdech. Wstań, wyciągnij ręce do góry. I wydech, usiądź, dłonie do dołu. Na kolejnym wdechu powoli wróć do pozycji siedzącej. Teraz, jeżeli możesz, na chwilę odstaw krzesło i stań przy ścianie. Na kolejnym wdechu unieś ręce do góry, złap jeden nadgarstek drugą ręką i skręć się w jedną stronę. Jeśli możesz, troszeczkę odwróć również głowę w kierunku górnej ręki. Jeżeli chcesz wydłużyć jeszcze bardziej wygięcie do boku, możesz zjechać jedną ręką wzdłuż nogi, jeszcze bardziej wychylając się w jedną stronę. Powróć teraz do pozycji neutralnej, weź jeszcze jeden wdech i teraz wygnij się w drugą stronę. Chwyć drugi nadgarstek, trzymaj plecy wyprostowane, brzuch lekko wciągnięty. I jeśli chcesz, możesz opuścić jedną rękę wzdłuż nogi, wyciągając jeszcze bardziej bok swojego ciała. Powoli wróć do pozycji stojącej. Wdech, ręce w górę i na wydechu teraz spleć swoje dłonie za plecami. Unieś klatkę piersiową, opuść głowę. Poczuj, jak otwierają się mięśnie klatki piersiowej. Po czym z tej pozycji możesz teraz wrócić na swoje krzesło. Przyciągnij do siebie jedną rękę wzdłuż klatki piersiowej i złap się za łokieć. Możesz przez chwilę znowu poruszać głową w jedną i w drugą stronę, tak żeby sprawdzić, czy istnieje jeszcze jakieś spięcie w okręgach mięśni szyjnych.
Na każdym wydechu staraj się przyciągać tą rękę jeszcze bardziej do klatki piersiowej. Postaraj się trzymać ramiona zrelaksowane. Następnie zabierz łokieć do góry, za głowę, podtrzymując go drugą ręką. Opuść lekko brodę. Rozciągnij się, trzymaj plecy proste. Stopy oparte są o podłogę cały czas. Wytrzymaj w tej pozycji tak długo, jak tylko chcesz. Wyprostuj teraz ręce i na wydechu przenieś drugą rękę przed klatką piersiową. Przyciągnij do siebie łokieć, wyprostuj tą rękę i znowu, jeśli chcesz, poruszaj głową z boku na bok. Chcemy tutaj rozluźnić i trochę przeciągnąć mięśnie ramion, bicepsów, tricepsów. Zabierz teraz łokieć za głowę za siebie, podtrzymując go ręką. Druga dłoń jest oparta swobodnie o plecy. Broda do dołu. Zrelaksuj szczękę, lekko wciągnij brzuch i pozostań tutaj z głębokim oddechem. Dla niektórych z Was może to być trudna pozycja do wykonania, dlatego że czasami w okolicach szyi, ramion utrzymuje się długie napięcie, więc zawsze możesz skrócić czas wykonania tej akurat pozycji. Wyprostuj jeszcze raz ręce, zabierając je w górę i na wydechu wróć do pozycji siedzącej z dłońmi opartymi o kolana. Następnie połóż kostkę na, na swoim kolanie, na górze kolana. Usiądź na krawędzi swojego krzesła do takiego siedzącego gołębia i skłoń się w stronę właśnie zgiętej nogi. Możesz kolano i stopę trzymać pomiędzy swoimi łokciami lub możesz je po prostu zwyczajnie złapać rękoma, jeżeli nie możesz schylić się tak bardzo do przodu.
Chodzi tutaj o rozluźnienie bioder, które również są często spięte przy długim siedzeniu na krześle za biurkiem, i zrelaksowanie pleców, jak i również szyi. Jeżeli jest to w ramach Twojej praktyki, możesz teraz unieść ugięte kolano i przyciągnąć je do klatki piersiowej, żeby jeszcze bardziej rozluźnić i rozciągnąć biodro. Albo możesz również pominąć ten krok i zostać właśnie z takim <laughs> gołębiem siedzącym. Powoli teraz zamień stronę, kładąc, kładąc drugie, drugą kostkę na, na swoim kolanie. Złap kolano jedną ręką, stopę drugą ręką, bądź przyciągnij do siebie i ułóż, ułóż je między łokciami. Głowa do dołu, klatka piersiowa do dołu, plecy luźne, głowa luźno, głęboki wdech, głęboki wydech. Poczuj, jak rozluźniają się Twoje biodra. Jeśli chcesz, zostań nieco dłużej w tej pozycji lub znowu możesz przyciągnąć tą nogę do siebie. Teraz wyprostuj plecy, unieś klatkę piersiową nieco wyżej, przyciągnij kolano do siebie. Weź kilka głębokich oddechów i na kolejnym wydechu rozluźnij nogę i wróć do pozycji siedzącej. Następnie chwyć za jedno oparcie Twojego krzesła i skręć się w jedną stronę, tak daleko, jak tylko możesz się skręcić. Ramiona w dół, plecy są proste, cały tułów się skręca, głowa również. Postaraj się trzymać oba łokcie mniej więcej na tej samej wysokości, klatka piersiowa jest uniesiona. Powoli teraz zamień strony, łapiąc się drugiego oparcia i skręcając się w drugą stronę. Postaraj się za każdym wydechem skręcić się jeszcze bardziej. Wydłuż oddech.
I powoli powróć do pozycji siedzącej. Złap się znowu krawędzi swojego krzesła i wygnij w jedną stronę, podnosząc rękę do góry. Chcemy znowu przeciągnąć boczki, rozciągnąć ramiona i cały tułów. Powoli teraz zamień strony, drugie oparcie, druga ręka w górę. Oba pośladki cały czas są na krześle. Obie stopy na podłodze. I wróć do pozycji siedzącej. Przez chwilę teraz jeszcze pomasuj swoje ramiona, zataczając kręgi do tyłu i potem do przodu. Jeśli chcesz, zamknij teraz oczy i weź jeszcze kilka głębokich oddechów. Zanim wrócisz do pracy, jeszcze raz się przeciągnij, spleć obie dłonie, odwróć je w górę i zabierz ręce do góry. Przeciągnij całe plecy i wydech w dół. Jeszcze raz. Wdech, ręce w górę i wydech w dół. Ostatni raz. I wdech w górę i wydech w dół. Podziękuj sobie za to rozciąganie, za tą praktykę, za ten czas, który sobie poświęcasz między pracą. Dziękuję Ci serdecznie. Ja wracam do pracy. Do zobaczenia już wkrótce. Namaste.